Plotki dramy tygodnia z Pantofelkiem. Friz i Wersow świętowali piątą rocznicę związku. Hailey Bieber wypuściła nowe produkty i na imprezie z tej okazji wygląda przepięknie, natomiast jej mąż przyszedł ją wspierać ubrany tak. Filip Chajzer rozstał się z T V N-em ze względu na złamanie zakazu konkurencji. Więcej możecie przeczytać na stronie pantofelek kropka p l. Caroline Derpieński powiedziała, że jedyny zabieg medycyny estetycznej, jaki miała kiedykolwiek zrobiony, to raz w życiu powiększała usta. U O K I K ukarał po raz pierwszy influencerów za nieprawidłowe oznaczanie reklam. Kara jest ogromna, bo aż pięć milionów, ale większą część tej kwoty musi zapłacić firma, która zlecała te reklamy. Sami twórcy muszą zapłacić łącznie trochę ponad czterdzieści tysięcy kary. Pamiętacie te czasy, kiedy Nikita po raz pierwszy pojechała na tatuaż do Warszawy? Tym razem pojechała do Częstochowy i niestety zdarzyła się awaria, bo ten klucz wiolinowy powinien być zrobiony na odwrót. fifty Cent, podobnie jak niedawno Cardi B, rzucił w tłum mikrofonem podczas koncertu. Niestety uderzył w fankę. Kobieta trafiła do szpitala z szarpaną raną na głowie i już sprawa trafiła na policję. Blink sto osiemdziesiąt dwa w ostatniej chwili przesunęło trasę koncertową po Europie, dlatego że Travis Barker musiał pilnie wracać do domu ze względu na sprawy rodzinne. Fani naturalnie zmartwili się, że chodzi o ciążę Kourtney Kardashian i faktycznie w niedzielę rano pojawiły się zdjęcia, jak oboje wychodzą ze szpitala. W tym czasie mama Kourtney Kardashian, Kris Jenner, bawiła się na koncercie Beyoncé. Koniec dramy Anny Marii Wesołowskiej i Prawa Marcina. Spotkali się razem na żywo na debacie i tutaj sędzia przeprosiła Prawa Marcina za swoje słowa, więc bardzo fajny koniec z konfliktu. I na sam koniec detektywi z TikToka ustalili, że Murcix i Mater się rozstali. Nie jest to jeszcze potwierdzone info, ale dowodów jest całkiem sporo. Jeśli chcecie dowiedzieć się więcej, to jeden filmik dalej są wyjaśnienia.